Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem L J, ze mną jest Vertez.
Siemanko!
I witamy was w kolejnym odcinku z Who's Your Daddy? Dokładnie tak, wczoraj odcineczek był u Verteza o godzinie?
Było o, o piętnastej.
Dobrze, było piętnastej, więc zapraszamy serdecznie, jeżeli gdzieś tam nie widzieliście tego, tego odcinka, a póki co ja jestem bachorkiem, więc zrobię sobie jedną małą rzecz.
Dobra, możemy jechać, tato!
<laughs>
Tato! Dalej masz tą głupią czapkę na głowie, weź idź, idź do fryzjera, kurde, nie chowasz jakieś tam odrosty.
Weź, masz.
Przefarbuj się, przefarbuj się na zielono, będziesz fajnie wyglądał, powiem ci, nie?
Masz, masz. Na zielono?
No, będziesz takim kuźwa creeperkiem. Bo ja tam, ja tam widziałem, ja tam widziałem, oglądałem Minecrafty, bo wiesz, bo, bo, bo Minecrafty to, to, to ja lubię Minecrafty.
To na milion subów.
I ja mam tutaj też takie Minecrafty, tylko mi nie pozwala się tym bawić nigdy, nie?
<laughs> Wejdź do środka. Wejdź, wejdź do szafki.
No nie, bo mnie zabuduje. No kuźwa, próbuję otworzyć drzwi, no otwórz te drzwi. Dziadu, no i co? No i mnie zabudujesz tu, no i... No i no, no i się zesrało teraz, no i co mam zrobić? No i kuźwa, no i, no i nie wytrzymię, no. W ogóle wiesz, że to ma swoje procentowe jakieś tam zużycie czy coś?
No, możesz niszczyć.
Tylko nie wiem. No właśnie, jestem ciekaw ja. You punch the baby gate. A ja mogę bić to!
No.
Wypuśćcie mnie stąd, ja nie będę tutaj siedział, dziady jedne cholerne. pięćdziesiąt procent naprawdę, ten mnie zabudowuje, kuźwa, z każdej możliwej strony. Co ty, ojciec, odpierdzielasz w tym pokoju, powiedz? Ogarnij dupę! To się nie rozwaliło do końca, halo.
Co?
No bez sensu.
Jeszcze pięć procent u mnie. Dobra, masz.
No, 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 a, a. No kuźwa ty, ale jestem zablokowany, bo to się nie, nie rozwaliło do końca. Tutaj jest taka, taka belka jedna została.
Zabrałem, zabrałem, no.
Ale to jest belka jedna, nie mogę z tego wyjść. No zablokowałeś mnie, zbugowałeś, no, no, o, czekaj, jest! Haha, przełamałem wszystko. Zerwij kajdany, bla, bla, bla. Bie, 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 bie. La, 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 la. Co ty kuźwa patrzysz? Dziadu! Co tam, co tam chlejesz? Znowu kuźwa chlejesz, ty pijoku!
Browar!
Wszystko mamie powiem, wszystko mamie powiem, tylko jak ja dożyję chociaż, ale wszystko jej powiem. O, jakie to jest ciepłe. O, czekaj, bo ja mam zimno w pokoju, się odgrzeję trochę. O, tak. O, tak, rączki grzejemy. Jedna rączka i druga rączka. Jak dobrze. Jadę ze świecą! Tokio, Tokio świeca drift. I... No, no czemu to się nie rusza? No idź, no, dawaj, dawaj. Dasz radę. Nie wiem w ogóle po co ja z tym idę, ale idę. Idę, mam, mam szatański plan, żeby sobie to wsadzić, kurde, pod stół i wtedy szkło się stopi, ja je wypiję. <laughs> Nie. Głupi pomysł, dobra, idę dalej. To tutaj, to tutaj. Cóż mamy w tej szafeczce? Tajemnicza szafeczka numer osiem. Dziękuję, dzień dobry. Ty, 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 ty.
Ty, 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 ty. Czemu umierasz?
Bo wypiłem takie brzydkie rzeczy ogólnie, tato, wiesz, i one są niedobre, nie? <laughs> O, nie, znalazł mnie!
<laughs> Ty koński bliecie.
No nie, nie, wypiję więcej.
Co za koński bliet?
<laughs> Wypiję więcej, nie złapiesz mnie, nie dogonisz mnie. Nie znajdziesz mnie, bo jesteś tępym głupkiem, eee.
Co za... Aaaa!
Nie!
<laughs>
O nie, no jeszcze jestem zdrowy, no, no kuźwa, takie tutaj... <laughs> No kombinacja, no bo żeś mnie zablokował na pół rundy, to co ja miałem zrobić, kuźwa?
Co już? <laughs>
Drabinki se postawił i się cieszy, no kurde, ty. <laughs> Ja nie wierzę w człowieka, nie?
Życie!
Dobra, zmieniamy strony.
Życie! Ty um...
Ciśniemy dalej. Ja ci teraz pokażę, ja ci pokażę, kurne, jak to się robi.
Dokładnie. <laughs>
Takie. Co się śmiejesz? Kurna, nie, nie ufam ci już. Nie ufam ci, dzieciaku, bo jesteś, kurda, synem szatana, nie moim. Ty nie jesteś moim dzieckiem. Nie przyznaję się do ciebie. Kuźwa, nie widzę go nic. Kuźwa, no co za dziad. Gdzieże? No kuźwa, gdzie ty jesteś? Nienawidzę, jak ty się tak śmiejesz, bo wtedy wiem, że na pewno gdzieś jesteś i coś kminisz, nie? I, i nagle zaraz zobaczę, że, że baby wins po prostu tak z dupy, nie? Na sto procent.
A gdzie jesteś?
No właśnie nie wiem, znaczy ja, ja jestem w twoim pokoju teraz, czekaj. Teraz jestem w... Ale cię nigdzie nie widzę, lol. Ale zagrindowałem, kurde, faktycznie tu można grindować.
Bo wiesz, że na górze jest kratka.
Ty no zniknął mi totalnie z ekranu, nie? Nie widzę. A tu jesteś! Cze te, doczekaj, teraz cię widziałem przez chwilę, dobra. Przynajmniej wiem, że gdzieś tam jesteś. Tylko kurde teraz, no, gdzie ta kratka prowadzi? Ja sobie muszę ogarnąć, gdzie te kratki prowadzą, bo ja tego w ogóle nie ogarniam, nie?
<laughs> No, to jest taka rozkminka. <laughs>
Kuźwa, postawiłem kratę, żebyś nie przechodził i sam nie mogę przez to przejść. <laughs> To jest, kurde, genius po prostu, no. To tu obraz już żeś zwalił, no co żeś zrobił? O, tu też poprzewracane wszystko. Synek, synek, nie tak my żeśmy się umawiali, nie? Miałeś być grzeczny.
No nie.
Miałeś być kuźwa grzeczny, no.
O.
Grab this shit. And nie chcę ta, nie chcę to. Play.
Co ty robisz?
Bawię się gaśnicą, nie mogę?
Ty ćwiczysz.
Yy... Udawanie nieżywego, jak matka zobaczy, że znowu żeś zginął. Nie! Słyszę wodę! Nie! Ku... Cze... Aha, ty żeś się napił, tak? Żeś, żeś się napił czego?
To.
Kurna! Fuck! Gdzie są pigułki? Pigułki!
<laughs>
Nie!
O.
Nie umieraj! No nie mogę tego ci dać. Nie umieraj! Nie, nie umieraj, powiedziałem. Nie!
O, tato, gdzie masz gaśnicę?
No, czy gaś to, kurde!
Tato! Tato!
No, no gaś to!
Tato, szybko, jeszcze pół życia mam!
Jezus Maria!
Hardcore.
Aaa! Przestań to robić! Gdzie, gdzież jest? Kuźwa cię. No nie pij tego! To jest niezdrowe! I niezgodne z prawem.
Jak to niezdrowy?
No niezdrowe. Ojciec to ostatnio wypił, się źle czuł. No nie, coś znowu żar. Nie mów, że masz nóż. Nie, nie masz noża. Nie! Kurde, wywaliłem jeszcze więcej.
Śmieci?
Masz, kuźwa, gaśnicą!
Śmieci? Ło.
Udało się.
<laughs> Dzisiaj tatuś wygrywa.
Na, na, na tyle długo się pomęczyłem, że się udało, ale masakra, nie? Ja ci, ja ci nie mogę trafić tą gaśnicą, ten latał jak porąbany po prostu, nie?
Tato, jesteś gotowy, gotowy na rematch? Bo, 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 bo ja sobie właśnie dłubnę w nosie i jestem gotowy.
Ready. <laughs>
Dobra, tak więc jestem w swoim pokoiku.
Smacznego.
Nie no, ja tego nie jem, no to... <laughs> Mam za dużo lat, żeby jeść gluty, panie. Dobra.
<laughs>
I hate my life, kurna, no. Ja się tak nie bawię. Ja nawet nie znalazłem jeszcze, ten już tam był, no. Kuźwa, człowiek teleport normalnie, no. Dziecko ma zdecydowanie za mało tutaj możliwości.
O nie.
Znaczy ma dużo możliwości. No co? Nie wytrzymię zaraz, no. Ubrał sobie czapeczkę młodziaka i zapierdziela jak, kurwa, sto pięćdziesiąt, no. Dupa, nawet tego nie wypiję. Pierdzielę, nie piję tego, nie chce mi się, nie chce mi się dzisiaj pić. Tato, dzisiaj, od dzisiaj nie piję. <laughs> Po prostu. Jest tam coś w tej szafce w ogóle ciekawego?
Tutaj nie ma.
To dobrze. A se he, ha, he, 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 u, je, re, se, mi, no, na, ja, re, bugi, je, bugi, re, ri. A, te, re, he, a, he. Dobra, dał, udało się.
Co ty ćwiczysz?
Myślałem, że ty nie przejdziesz, nie? I tak myślę, a se przejdę, zcheatuję. No nie, nie, nie dało się. No nie, no nie wywalaj wszystkich, tik, tik, tik. No nie, no nie pizgoj mnie drzwiami, no to boli, no, no to boli! No to, no ale ta, no ale tato, no tato, ja chcę otworzyć te cholerne drzwi! A teraz sam je zamykam, nieważne. <laughs> No bo żeś mi zamknął je tyle razy, że ja już nie wiedziałem, czy to ja zamykam, czy ty zamykasz, no.
No.
Kurde, troluje mnie na prawo i lewo. Ja się tu czuję jak ofiara losu. Mamo, gdzie jesteś? Tak by kiedyś jeszcze matka mogłaby grać, nie? Tak, wiesz, dwie, oso dwie osoby na ten, do pilnowania dzieci i dwie osoby do, do, czy tam cztery do tego, jako, jako dzieci.
<laughs> No.
Ja pierdziel, jaki by był rozpierdziel.
Ale, ale pomyśl, ale tak, tak inaczej, rola matki byłaby taka, że jeśli coś zjesz, to, to wtedy idzie do ojca i obrywa ojciec. <laughs>
No byłoby ciekawie.
No. <laughs>
Nie. No kurde! Otwórz, odkręć! Odkręć! Odkręć to! Powiedziałem!
Sam sobie wyłączyłeś.
No bo ja już potem klikam dwadzieścia razy. E, nie! Nie troluj! Nie! Odkręć mnie to! E, nie! Nie! No odkręć to wodę! Powiedziałem! No! Jest!
Kuźwa, wziąłem talerzyk do leczenia. <laughs> Zamiast owoca.
Tu się namęczyłem, kuźwa, żeby się utopić. Ja pierdzielę jeszcze w takim fajnym kapelusiku, jak ja fajnie, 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 fajnie wyglądał, fioletowy się zrobiłem nagle.
<laughs> O, teraz.
Tato, ja zmieniam kolory, tęczowe dziecko, hehe.
Teraz się utopiłeś.
Nie mogłem, kurde, kliknąć tego cholernego kranu, albo klikałem go trzy, trzy razy, a ty w ogóle nie? I myślałem, że ty to ty klikasz.
No.
Przerąbane w ciul. O, to będzie mi piłkami szczel. Nie strzelaj, nie strzel, do ojca się nie strzela, no jak śmiesz w ogóle.
<laughs>
Szacunku trochę, kuźwa. Spłodziłem cię, bydlaku jeden ty. Kurna, potnę cię. Ty, czemu jestem wolniejszy?
Nie.
Przez chwilę byłem wolniejszy, potnę cię.
Musiałem cię trafić.
To najlepsze jest to, że mam napisane use knife, to coś tam to baby, tak?
<laughs>
Czyli, czyli, czyli że jakby <laughs> w ogóle jesteś baby, czekaj, zero dwa jeden zero siedem.
To baby, no. <laughs> No tak.
Kuźwa Terminator. Ale synek, ale daj mnie te, daj mnie te, te, te pigułki, no co ty?
Na, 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 na. Moje, będziesz mnie lepiej pilnował.
Nie.
<laughs>
Nie, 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 daj, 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 daj. To jest nie dla dzieci, bo jak przedawkujesz, to będziesz, to potem będziesz kuźwa latał bardziej niż po tym yy, zapaleniu się od tego, tego.
Tata, zadławiłem się.
No i kuźwa zjadł piłeczkę, no co za pindol, no.
<laughs> Tato, ratuj!
Co za pindol!
O, kabelek. <laughs>
Tak, baw się tym kablem, wsadź go w dupę i może się uruchomi toster, nie?
Uhu. Uhu. Uh. E?
Powiedz mi, po, po, powiedz mi, powiedz mi, co ty tutaj tworzysz, co?
O.
Co, co ty tworzy?
Daj, daj kanapkę.
Wyjdź, chodź, nie wstydź się, chodź. Wyjdź tu.
E.
Nie, nie, nie tu. Nie, czekaj, nie, nie, chodź, chodź, chodź. Tu, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Synek! Nie tu, kuźwa, powiedziałem. No, wychodź stamtąd. Nie tu, chodź. Chodź tu, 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 chodź.
Gdzie?
No tu, tu, tu.
Gdzie?
Na patelnię, ja ci wtedy zrobię coś dobrego, chodź.
Ła!
Chodź.
E.
Chodź, chodź, chodź. Spokojnie. Nie, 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 nie bij tego, nie, spokojnie. Nie, ale to też nie używaj. Czekaj, bo z nożem nie wolno się smażyć. Znaczy, przygotowywać jedzenia, czekaj. O, dobrze, zostaw, dobra. No chodź tu na patelnię.
Ale ona jest do góry nogami.
Cicho bądź. Ja ci zaraz podgrzeję. O! <gasps> Murzyn! Robię...
<laughs>
<laughs> Kuźwa, zrobiłem z dziecko murzyna, nie? <laughs> Nie wierzę w to, co widzę po prostu.
To jeszcze, tato, może ja raz spróbuję cię opierdzielić ze wszystkiego i, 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 i udowodnić, że, że ja jestem panem tego domu. Bo tak naprawdę, wiesz, ty sem... Co to, co to za dźwięki, tato? Znowu twoja kochanka pisze. O, ja wszystko mam... Czemu to tam lata? A to jest... Aha, nie, to jest kamera. No i znowu drzwiami <laughs> będzie mnie... No znowu mnie będzie trollował drzwiami. Nie wytrzymię!
Co? Co ty?
Można tu wejść? A nie, dobra, to jest Room of Great Achievement. To, to, to jeszcze nie ma, bo jeszcze nie ma achievementu. Jak będziemy mieć achievementy, to wtedy można tam wejść. Ja wiem, bo ja to czytam. Ale fajnie wyglądałeś, jak żeś grindował. Jeszcze ta czapeczka ci pasowała. Jeszcze ci jakąś deskę, kurde, dać do prasowania i kurde...
<laughs>
Normalnie... John Kalana, czy tam jakoś się tam nazywał. Taki, taki jeden fajny.
John Banana?
Nie John, bo taki był film taki był, jak gościu jeździł na każdej desce świata chyba, kuźwa. Taki był zdolny, nie? Że jedna mu deska nie starczyła, to se takich cztery wziął. Se wszystkie połączył, kuźwa, taśmą klejącą i se jeździł.
<laughs>
Nie, nie, to, to, to wymyśliłem. <laughs> Taki jestem szczwany, szczwany dzieciok.
Od najmłodszych lat cię żarty trzymają, tak?
No, no, tato, nauczyłeś mnie tego, ja tam słyszę, jakie tam żarciki twoja e, kochanka tam do ciebie mówi. Mówi, że, że tam e, długie i, i szerokie, a, a, a ja tam, ja tam nic takiego nie widzę, wiesz, ja już się tam z tobą kąpałem, to tam szału nie ma, powiem ci.
<laughs> Synek.
Nie zabieraj, no moje jedyne posiadanie.
To, to idzie po genach. To ci zostanie taki mały już.
Ale ja mówię, że mam lepszy. <laughs>
No już się zatruł. Ma, mały sukinkot. Tak?
Tak.
Przyznaję się do tego?
Ja się przyznaję bez bicia do wszystkiego, proszę mnie nie bić. Nie!
No kurde, zablokowałem się, nie mogłem się ruszyć, to to jest nie fair, idę po opon. O, w oponę se wlazłem w ogóle. Cześć. No, nie, nie rozwalaj mojego domu, to jest moja baza. To jest moja baza, żeś mi bazę rozwalił, no, jak śmiesz. O, tak se zrobię.
Nie rozwalam, ja ci ją buduję.
Tak ładnie. A ty możesz opony przesuwać?
No.
To chodź, kuźwa, se zmienimy opony. W aucie można? Czekaj, ja, wykry ja wygryzę, czekaj, ja wygryzę. I teraz wymieniamy oponę, o. No, no nie chcę wejść chyba, no.
No, no nie działa, ale ty masz oponkę.
A mogę ją przesunąć? Ja ją mogę przesunąć, patrz jak ja jestem silny, tato, patrz, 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 patrz. Nie, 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 to, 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 to chyba nie tak to działa. Nieważne. To, to se pójdę tu. Ale tu grzyba, kuźwa, na ścianie wszędzie jest, albo ja się tak naćpałem, ja nie wiem. To wszystko takie zielono-czerwone w tym momencie jest.
<laughs>
Idę do kąta, siedzę w kącie. Tato! Tato! Daj mi coś do jedzenia, bo głodny jestem. Cokolwiek. Cokolwiek, kurde, bo już zdycham z głodu.
Nie jesteś głodny. Masz kapelusz.
No jak to, kuźwa, nie mam jedną czwartą, że nie chcę twojego głupiego kapelusza, kuźwa, czapka w pierdziaka. Do widzenia. A mogę...
Sam sobie ten kapelusz założyłeś.
O! No bierz!
<laughs>
Jeszcze od razu żeś wygrał, to jest niesprawiedliwe.
Dobra, no to chyba będzie na tyle w tym odcineczku. Porobiliśmy sobie troszeczkę ja i Vertez mnie troszeczkę potrolował drzwiami, ja siebie też zresztą trollowałem i kradem zresztą tak samo.
Tak.
Myślałem, że to w tym momencie żeś wygrał, że mnie popsikałeś gaśnicą, ale to po prostu przez yy, czas, który gdzieś tam upłynął.
Tak.
Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcineczka, to jeszcze raz was odsyłam do Verteza, link oczywiście macie w opisie, jak go nie widzicie, to sobie możecie lekko rozwinąć, tam będziecie na pewno mieli od, yy, linka do odcineczka wczorajszego Verteza. Ja wam oczywiście serdecznie dziękuję za oglądanie i e, możecie się spodziewać niedługo więcej Who's Your Daddy, ponieważ gierka, jak widzicie, w dalszym ciągu się gdzieś tam rozwija, jest więcej trybów, więcej możliwości i naprawdę można się tutaj, jak widzicie, całkiem fajnie w dalszym ciągu e, bawić. Ja wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie, oczywiście wbijajcie na Facebooka, Instagrama, wszystkie social media w opisie, łapki w górę, mam nadzieję, że już są dawno zostawione, nawet, nawet o tym wam nie przypominam, bo wy na pewno już żeście zostawili tysiące łapek, jak nie zostawiłeś, to zostaw teraz. Masz jeszcze te trzy sekundy.
Tak.
Dwa, trzy, koniec. Już, już, nie, już koniec, już nie możesz. Jak już teraz zostawiłeś, to już dobra, liczy się, ale już mniej. Tak więc ja wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie.
<laughs>
Serdeczny bicuś ode mnie. Od Verteza pewnie żółwiczek poleciał.
Tak, żółwiczek.
Tak, dokładnie. I to tyle. Do następnego razu, dziska. Pa, pa!
Bye.